Na razie nikogo nie ma, dziewczyny. Lena. Zechcesz mi wyjaśnić, co wrzuciła twoja siostra na TikToka? Oto liceum ogólnokształcące imienia Żabki Luneczki. O, dziewczynki, wóz przeprowadzkowy przyjechał. Proszę pana, dziękujemy bardzo, ale tam jest parking, więc mógłby pan tam wjechać? Jasne, już się robi. Lena, też już nie możesz doczekać naszego nowego domu? No, ja też nie mogę doczekać. Mama tam ogarnia coś z panem, a my możemy już sobie wjechać na nasze piętro. A na którym piętrze mieszkamy? Nie wiem, chyba na trzecim. Tak, na trzecim, to tutaj. Nie mamy jeszcze tylko klucza do tego mieszkania, więc musimy poczekać na mamę i na tego pana. Okej, a mogę sobie pobiegać? Jasne. A pobawimy się w coś? Pobawimy się w księżniczkę i konia, tak jak wtedy, kiedy się Rosalia u ciebie uczyła. Mhm. <laughs> Jeszcze, Lena, jeszcze! Jestem, dziewczynki. To tutaj, dostałam już klucze. Dam oczywiście jeszcze klucze Lenie, no bo ona czasami może wrócić ze szkoły sama i potrzebuje ich. Mama, a mi też dasz klucze? O wow, tu jest jakby luksusowo. Może trochę pozwiedzam ten mój nowy apartament? 4:10, no to chyba za niedługo się muszę zbierać do szkoły. Sypialnia, jaka prześliczna! Dobra, dobra, zmieniam zdanie, ten jest nawet lepszy. No, po prostu wszystko, czego potrzebuję. Nigdy nie miałam takiego pięknego widoku na Warszawę. Lena, Lena! Tak, Lilciu? Gdzie jest mama? Mama poszła załatwiać jeszcze z panem od przeprowadzek, jakieś remonty, czy zna jakieś kontakty do ludzi, którzy remontują domy. A ja za chwilę idę do przedszkola. Mogę cię odprowadzić, bo ja idę trochę później do szkoły, a przedszkole jest chyba blisko. Jejku, jak ja mam blisko do szkoły! Gdzie jest twoja szkoła? Tamten budynek taki ceglany, gdzie jest jakieś różowe auto. Co to za wiadomość? Nie no, Jessica tym filmikiem chyba zaspamiła cały TikTok. Muszę pogadać o tym z Jasmine, bo bardzo mi się nie podoba jej zachowanie. Hej, Jasmine! Hej, Lena! Nie gadaj, znowu mamy ten WF! Matko, ja z tym nie wytrzymam. Znowu piszę do mom, żeby mi dała te zwolnienia. Dobra, chodźmy, bo za 2 minuty się zacznie. Dzień dobry! Na razie nikogo nie ma, dziewczyny. Lena. I ta druga, Merida, czy jak ci tam było. Jestem Jasmine i chcesz, żebym ci przywaliła? Ty mi przywalić. Lepiej się idź przebrać, ty różowa landryno. <gasps> Jak śmie mnie tak nazywać? Lena? Co ty tak stoisz, kobieto? Chodź, przybierzemy się do szatni. Gotowa, Jazz? Jeszcze się przebierasz? Tak, jeszcze chwila. No dobra, poczekam. A i w ogóle przypomniało mi się coś. A, ale wolę o tym porozmawiać, jak wyjdziesz z kabiny. Jestem! I jak ci się podoba mój strój? Jezu, prześliczny Jazz. Jest mega slay. Rel. No, to o czym chciałaś pogadać? Zechcesz mi wyjaśnić, co wrzuciła twoja siostra na TikToka? Co ona wrzuciła znowu? Wrzuca same głupoty i podaje się za jakąś 17-latkę. Teraz co?
Au! O Boże, co to jest? Jezu, jak wrednie! A to w ogóle jest twoja siostra? Naprawdę nie wiedziałam, że masz siostrę. No tak, młodsza Lilka. No, to wiesz może coś więcej o tym nagraniu? Nie, absolutnie nic nie wiem. Dobra, chodź już na salę. Ja wiem, że ty i tak coś wiesz. Powiedziała ci to. Dzień dobry wszystkim. Ogólnie przenieśliśmy się na tą salę, bo jest za zimno, żeby ćwiczyć na dworze, a pani Ania od kółka teatralnego użyczyła mi tą salę na ten czas, więc możemy tutaj ćwiczyć. Ale proszę pana, ja nie ćwiczysz, ćwiczysz, młoda damo. Ale moja mama napisała zwolnienie, bo boli mnie kostka. Boli cię kostka, mówisz? A z tego co wiem, jak ostatnio tańczyłaś na domówce, to cię już nie bolała kostka. No... Rób okrążenia, młoda damo. Dobrze. Wyobrażasz to sobie, Lena? Nie pozwolił mi nie ćwiczyć. A może mnie naprawdę bolała kostka? Nigdy nie wiadomo przecież. O hej, Rosalia! Wiesz co, tak się zastanawiałam. Może zostaniemy najlepszymi przyjaciółkami? Okej, ja cię obiecuję nie zostawić, bo ja jestem prawdziwą przyjaciółką, nie to co Lena. Wiesz co, Rosalia, jesteś bardzo fajna. Naprawdę zdziwiłam się, że ty się chcesz ze mną przyjaźnić, no bo przecież nikt mnie praktycznie nie lubi, bo się dobrze uczę. A Lena raz jest taka popularna i w ogóle. Więc oczywiście. Chodźmy na salę, bo pan nam jeszcze uwagi wpisze. Jasne, idę. A! O matko Rosalia, co tu teraz robić? Co tu robić? Co tu robić? Higienistka! Chodź do higienistki! Czekaj, zaprowadzę cię, wezmę cię za rękę. A powiedz, boli bardzo? Chodź, idziemy do pana. Poczekaj tutaj. Proszę pana! Lena, ty już się nawet nie interesujesz Rosalią, co? Pewnie nawet nie widziałaś, jak się przewróciła. Jasmine tylko cię ciągnie w złą stronę. Byle twoja strona była dobra. Dopiero co dołączyłam do waszej klasy i już mnie o wszystko oskarżacie. Naprawdę, to, że przyjechałam tutaj z Ameryki i mam bogatych rodziców, nie znaczy, że jestem taka jak te stereotypowe wredoty z seriali o school. Sorry, ale tak właśnie się zachowujesz. Ale Lena chyba ma prawo decydować, z kim się chce zadawać. No tak, ale co takiego jej zrobiła Rosalia?
Zrobiła więcej niż myślisz.
To wymień chociaż trzy rzeczy.
Lena niech wymieni.
Przecież widzisz, że nie chcę.
Sorry, nic takiego nie powiedziała.
Ale ja to widzę.
Jak niby?
Tylko prawdziwi przyjaciele mają zdolność do czegoś takiego.
Prawdziwi przyjaciele nie marudzą w kółko i nie szantażują, jak to robiła Rosalie.
Ty jej nawet nie znasz, Jasmine. Halo, dziewczyny, co tu się dzieje? Stop! Co tu się dzieje, dziewczyny? Może mi któraś z was to wyjaśnić? No bo Marysia zmusza Lenę do odnowienia friendship z Rosalią. Nieprawda, proszę pana, proszę jej nie słuchać. To Lena zostawiła Rosalię dla Jasmine i teraz Rosalia czuje się odrzucona. To wcale nie tak. Marysia, lubimy się, więc pozwól, że ci powiem, jak wyglądała ta cała sytuacja. Kiedy ja nie chcę znać twojej perspektywy. Już poznałam całą prawdę. Tak swoją drogą to się nie lubimy. Macie natychmiast się uspokoić i wykonać 5 ćwiczeń rozciągających.
No i co? Przez was do mojego idealnego dzienniczka wleci uwaga negatywna. I co? Trzeba było? No i masz za swoje. Dziewczyny, nie będzie żadnej uwagi. Pan po prostu powiedział, żeby się uspokoić i tyle. Cóż ja słyszę? Nasza idealna Lena Motyl zaczyna się wymądrzać i nas uspokajać jak jakaś nauczycielka. Najpierw zostawiła swoją przyjaciółkę dla jakiejś nowej Amerykanki, a teraz co? Ja po prostu nie lubię kłótni, dlatego nie chcemy już z tobą rozmawiać, Marysia. W ogóle pomyliłaś imię i nazwisko. Ty nie jesteś Lena Motyl, tylko Marysia... Nieważne. Dzięki, że tu ze mną przyszłaś, Jazz. Czekamy jeszcze na Lilkę. Nie ma sprawy. Ja też muszę jeszcze zaczekać na Jacka. Do widzenia, proszę pani! Lena! Hej! To jest Jasmine, tak? Tak. No to chodźmy stąd. Dobra, Jasmine, ja już muszę lecieć, pa! Jak było w przedszkolu? No dobrze, tylko że Nula dzisiaj odtwarzała w przedszkolu TikToka. No i ten cały czas się wyświetlał wasz filmik. Ja nie mogę, ty musisz coś zrobić z tą Jasmine. Myślisz, że dlaczego jej nie lubię tak bardzo? Przez siostrę, nie? A jeszcze wcześniej tutaj zbierałam cukierki z Nulą i z Amelcią i w jednym mieszkaniu właśnie nie było nikogo i to teraz jest nasze. No, pamiętam, że było wtedy jakieś na sprzedaż i bardzo chciałam je. No to mamy, mieszkamy już. To wciśniemy przycisk. Proszę poczekać jeszcze ja. Lena? Co ona tutaj robi? Ona też się tutaj przeprowadziła? Masz szczęście, że mieszka niżej mnie. Ja mieszkam na ostatnim piętrze, nie licząc penthouse'a. Nie no, ale jej tu się nie spodziewałam. Chodź, Lilciu, idziemy już. Cześć, mamo! Cześć, Lenuś, cześć, Liluś! Bardzo fajna jest ta nowa kuchnia, powiem wam. No, a... O, tam jest lodówka. Feel the love is in... Hej, Lena! Hej, Liluś. Jesteś jakaś smutna? Nie, wszystko w porządku, wiesz? Ej, coś się stało, Lena? No co? Pokaż. Oto Liceum Ogólnokształcące imienia Żabki Luneczki w Warszawie. To właśnie do tej szkoły chodzi moja starsza sister. Coś przeczuwam, że tutaj dzieją się trudne sprawy. W końcu taki jest tytuł naszego programu, a więc wkradniemy się nielegalnie na teren i zobaczymy, co faktycznie tam się dzieje. Po cichu, żeby nikt mnie nie widział. Faktycznie, tam coś się dzieje. W takim razie zrobimy przybliżenie na miejsce akcji.
Zrobiła więcej niż myślisz.
Wymień chociaż trzy rzeczy. Czyżby ta oto dziewczyna imieniem Lena zdradziła swoją najlepszą przyjaciółkę z moją sister? No to dobrze zrobiła. Oh no, idzie pan z PE. Teraz będą działy się okrutne rzeczy. Ale im pojechał. Nawet nie wiem, co powiedział. Nie mogę w to uwierzyć, to już jest przesada. Niech jeszcze na tym swoim programie Trudne Sprawy powie, że kocham Gabriela. No, nie powiem, że to jest niemożliwe. Coś więcej kryje się za tą sprawą.